Kłaniam się Państwu nisko. Dziś będziemy rozmawiali o filmie Bagno, który od kilku dni jest dość głośno w życiu publicznym obecny. Mam nadzieję, że wstrząśnie też naszym życiem publicznym. To film, w którym ujawnione zostają szokujące informacje na temat przypadków tuszowania pedofilii w polskim show biznesie. A rozmawiam z autorem filmu, dziennikarzem śledczym Mariuszem Zielke. Witam pana serdecznie na naszej antenie.
Witam serdecznie Państwa, witam Pana.
Panie Mariuszu, pański film, pański dokument ma w zasadzie jedynego bohatera, można tak powiedzieć, głównego. To jest uznany muzyk, jazzman Krzysztof S. No i właśnie, ja mam powiedzieć Krzysztof S. czy z pełnym nazwiskiem? Jak pan używa?
W filmie pada jego pełne nazwisko, dlatego że ten film realizowaliśmy 4 lata. Dzisiaj formalnie, zgodnie z prawem, tego nazwiska wymieniać nie powinniśmy, ale sytuacja jest wyjątkowa, dlatego że ten człowiek ma bardzo szerokie kontakty w wymiarze sprawiedliwości. Nabrał ich przez wiele lat i trudno dzisiaj się spodziewać, że ten człowiek poniesie tą właściwą odpowiedzialność i jedyną szansą na to, żeby on został skazany, żeby rzeczywiście sąd ocenił ten materiał dowodowy, który ja zebrałem, żeby rzeczywiście można było stwierdzić, czy ten człowiek jest winny, czy nie, to jest proces przeciwko mnie. Więc ja celowo...
Czy pan prowokuje troszeczkę, tak? O zniesławienie, jak rozumiem, tak? W tym momencie.
Tak, i ten proces trwa, tylko że pan Sadowski, powiedzmy to nazwisko, bo jednak nie możemy chyba cały czas się zasłaniać, to dla tych wszystkich osób, które zostały skrzywdzone przez tego człowieka, trzeba mówić jednak wprost. To jest pan Krzysztof Sadowski, znany muzyk, były prezes Polskiego Stowarzyszenia Jazzowego, ogromnie wpływowa postać w latach 90., twórca tęczowego Music Boxu, twórca Co jest grane, kultowych programów dla dzieci. Ten człowiek przez 50 lat tuszował swoją pedofilię. Pierwsze przypadki były znane od lat 70., więc to jest tyle.
I tacy są też świadkowie w pańskim filmie, którzy już w latach 70.
Tak.
No, byli ofiarami Krzysztofa S. Zgłosiło się, z tego co wiem, do tej pory około 40 osób.
40 osób. No, już ponad, bo już są nowe zgłoszenia.
Pokrzywdzonych. Mhm.
Ja sądzę, że ofiary są setki. To nie jest, nie wszyscy się chcą zgłosić, nie wszyscy chcą o tym rozmawiać.
Naprawdę.
I to jest zrozumiałe oczywiście.
Mhm. Pan mówi, że no to powiedzmy o dziesiątkach dzieciaków, którym zniszczono życie. Tak pan w tym filmie takie zdanie pada.
Takie zdanie.
Trochę pan jest jak torreador, dlatego że skoro decyduje się pan na to, żeby nawet na proces właśnie o zniesławienie, po to, żeby to ujawnić, no, w tej sytuacji ja rozumiem, że musi pan być pewny swojej racji, ale przede wszystkim mieć mocne, mocne dowody na to.
Oczywiście. Ten człowiek przyznał się do winy, przyznał się ofierze, został nagrany na tym przyznaniu się do winy, nie chce z nami rozmawiać. Mam 40 zeznań pod nazwiskiem, tak? Ja to prezentuję w sądzie oczywiście. Wydaje mi się, że pani sędzia już nie chce nawet tego słuchać. Ja z takich obowiązków procesowych jeszcze kontynuuję przesłuchania świadków, ale tak naprawdę moglibyśmy ten proces już zakończyć.
Na ostatnim procesie miał być pan Sadowski i miał odpowiedzieć na nasze pytania i automatycznie następnego dnia po jego zeznaniach ja składam do prokuratury zawiadomienie o popełnieniu przez niego przestępstwa, że się nie przyzna do tej winy.
Czy pan cały czas te materiały, które pan ma, które spływają do pana, pan i chodzi z tym do prokuratury, pan to przedstawia, jak rozumiem, pokazuje te dane, mówi o przestępstwie?
I prokuratura prowadziła sprawę kilka osób, które się do mnie zgłosiły, które ja namawiałem do tego, żeby zgłaszać się do prokuratury, zgłosiło się do prokuratury i zeznawało, ale to nie ma sensu, dlatego że większość przestępstw jest, karalność większości przestępstw uległa przedawnieniu, więc prokuratura nic z tym nie może zrobić, to jest tylko mnożenie wtedy dokumentów.
Chociaż jest przestępstwo, które nie, tak.
My chcemy zmusić środowisko.
Jest przestępstwo, które się nie przedawniło. Pan mówi, że ono dotyczy dosyć świeżej sytuacji.
Tak. 2017 roku.
No właśnie. I tylko właściwie tym możemy się zająć.
I to jedno przestępstwo się nie przedawniło. Liczymy na to, że prokuratura jednak stanie na wysokości zadania i doprowadzi do procesu tego człowieka. Przy czym bardzo boję się jednej rzeczy, bo to jest, te przestępstwa, które popełniał ten pan, były bardzo okrutne w stosunku do dzieci. One były naprawdę ogromnie okrutne i w normalnym kraju ten człowiek siedziałby w więzieniu na naprawdę kilkaset lat. To jest na przykład, tak?
Tak jest w Stanach Zjednoczonych na przykład. Mhm.
Chociaż ostatnio mam wiele głosów, że tam jest jeszcze gorzej, ale zostawmy to.
Mhm.
Generalnie to są ogromne krzywdy dla dzieci, za które należy ukarać bardzo surowo. A przestępstwo, o które jest podejrzany w tym momencie, o które być może że za chwilę będzie oskarżony, no to jest przestępstwo napastowania seksualnego. Nie wiem, jak to nawet nazwać, to jest po prostu chodzi o dotyk, tak? Chodzi o zły dotyk, o to, że inne osoby zauważyły, jak on dotyka nieletniej dziewczynki.
Niższa ranga, jak rozumiem. Mhm.
I ta dziewczynka nie zgłaszała tego przestępstwa, ale ja dotarłem do niej przez inne osoby, które mi o tym powiedziały, że nastąpiło takie zdarzenie. Ja to zdarzenie spisałem, rozmawiałem ze wszystkimi osobami uczestniczącymi w tym zdarzeniu i zgłosiłem do prokuratury.
Pan próbował oczywiście, to jest taka trochę opowieść szkatułkowa, można powiedzieć, bo kolejne ciekawe wątki wychodzą z tej historii Krzysztofa S. Media, które pan próbował zainteresować tą historię. Największe polskie media, no bo też jest na końcu filmu lista osób, które odmówiły udziału w tym filmie. To są naczelni największych polskich portali, gazet, telewizji opiniotwórczych. I pytanie takie, skoro miał pan tak mocne materiały, bo tam też pada takie zdanie, to jest gotowy materiał na tak mocne opowieści, historie, że rasowy dziennikarz też dbający o prawdę powinien się po prostu tym zainteresować z obliga i pójść w to jak w dym, nie tylko już nawet z racji prawości, ale po prostu instynktu zawodowego.
Ja 4 lata temu doprowadziłem do tego, że ci dziennikarze się zainteresowali tą sprawą, bo ja przecież 2 tygodnie walczyłem, żeby rzeczywiście media się tym zainteresowały i to się udało wtedy. Ale natychmiast jak ja dostałem zakaz sądowy wypowiadania się o sprawie, sprawa zniknęła z mediów. I ja mam o to pretensje i mam pretensje też o to, że dzisiaj nie chcą ze mną rozmawiać te media. Ja im chciałem zaprezentować nie jedną sprawę, tylko kilka. Chciałem z nimi porozmawiać. To nie była prośba o komentarz, to była prośba o to, żeby się ze mną spotkali, żebym ja mógł przedstawić dowody na winę wielu sprawców, nie jednego, bo tutaj mówimy o tym panu Sadowskim, o jednym sprawcy, ale ja przez ten czas, przez te 4 lata badałem kilkadziesiąt spraw, z czego mogłem skończyć sam, bo mam ograniczone możliwości, około 6. I chciałem to wszystko zaprezentować w filmie, ale nie stać mnie na to, żeby zmontować materiał ze 100 godzin, które już nagraliśmy w tym budżecie, którym dysponowałem.
No dobrze, ale to jest tak, że te media jednak coś tam zrobiły w tej sprawie, tylko pan mówi, że niewystarczająco, tak? Czy to nie jest to, czego pan oczekiwał?
No nie, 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 proszę Państwa, bo to się cały czas odwraca kota ogonem. Te media przez 50 lat ukrywały tego człowieka, a potem ukrywały jeszcze przez rok, jak sprawa wyszła. Jak dwie odważne, bohaterskie, bardzo wspaniałe dziewczyny zgłosiły się do adwokata, który dzisiaj jest znany z mediów, żeby tą sprawę wyjaśnić, nagłośnić. I one, te media, ten adwokat ukrywały to przez rok.
Artur Nowak, adwokat.
Dopiero ja się wyłamałem, bo to był mój kolega. Ja się wyłamałem ze zmowy milczenia, że tak nie może być i tą sprawę nagłośniłem, ale mnie po prostu lekceważono. Mimo tego, że nigdy nie popełniłem błędu dziennikarskiego, mam nagrody dziennikarskie, jestem w miarę, nie, może nie znanym dziennikarzem, ale po prostu rzetelnym. Nigdy nie popełniłem błędu i nie potraktowano mnie poważnie w tej sprawie. Ja musiałem szantażować media, żeby poinformowały o tej sprawie. Mówiłem, że ja pójdę do BBC, jeżeli nie poinformujecie o tym.
No, Gazeta Wyborcza na przykład mówi, że zrobiła reportaż na ten temat, rozmowy z ofiarami opublikowała.
Po 2 tygodniach, jak
Oni nie mają sobie nic do zarzucenia, tak mówią.
dwa teksty o największej aferze pedofilskiej w historii Polski. Dwa teksty.
Dobrze, inne media w ogóle nie mówiły nic na ten temat. Natomiast dlaczego tak się dzieje?
Dokładnie.
Czy to jest tak, że po prostu Krzysztof S. jest tak wpływowy, że sparaliżował nieco media, czy to jest trochę też pada taka, jak powiedziałem, opowieść szkatułkowa. Są lepsi i gorsi pedofile. Cały czas używamy cudzysłowie, dlatego że no, w tym sensie, że jeżeli na przykład jest pedofilia w środowisku kościelnym, to też pada w tym filmie, no to wtedy jest, że tak powiem, trendy, warto o tym mówić, nagłaśniać i temat od rana do wieczora drążyć. Ale jeżeli chodzi o ludzi ze świata show biznesu, no to nie ma zainteresowania. No, sytuacja choćby braci Sekielskich, którzy film o pedofilii w kościele chcieli robić, o pedofilu w środowisku celebrytów już nie bardzo.
No niestety, taką mamy rzeczywistość. No trzeba to powiedzieć wprost, tak?
Robi się to, co się klika, to, co przynosi pieniądze, to, co przynosi ideologiczne jakieś cele, tak? I tutaj tu nie chodzi o pomoc tym osobom, tylko chodzi o to, żeby akurat w tamtym przypadku zniszczyć Kościół katolicki. Ja nie jestem obrońcą Kościoła, uważam, że trzeba każde przestępstwo ścigać, tak? I w tym Kościele również trzeba zmieniać ten Kościół. W ogóle ja jestem osobą spoza Kościoła, więc nie mam żadnego celu, żeby bronić tamtej sprawy. Natomiast nie może być tak, że skupiamy się na jednym wątku bardzo, bardzo ważnego problemu i zostawiamy inne samym sobie. I nie wolno dzielić ofiary na lepsze i gorsze. Jak się czują te ofiary? Niech bracia Sekielscy powiedzą bohaterce dzisiaj, bohaterce mojego reportażu, że ona jest gorsza od bohaterów innych. No tak jej powiedzieli w zasadzie, bo odmówili jej pomocy i skierowali do adwokata, który ją oszukał.
Odesłali do adwokata. Mhm.
I tutaj po prostu jest to skandal, tak?
Mhm.
Wyjątkowy.
Muszę powiedzieć, że duże wrażenie na mnie zrobiła to, że ludzie się zgłaszają, te ofiary, te dziewczynki ówczesne, teraz dorosłe kobiety. Mówią o tym niektóre z otwartą przyłbicą, z imienia, z nazwiska. Ogromny akt moim zdaniem odwagi. Natomiast tam w tym filmie jest pokazany taki album ze zdjęciami dzieci, które trzymał Krzysztof S. u siebie w biurku, ten album. No i pada takie zdanie, że widać tam też wiele znanych twarzy. I pytanie, które w powietrzu oczywiście zaraz musi zawisnąć, ile z tych osób, tych podopiecznych Krzysztofa S. On bardzo wiele takich talentów promował, był z tego znany, że jeździł przecież z tymi dziećmi na różne konkursy. Ile osób może dotykać ta historia tego już no, nie tylko złego dotyku, ale też czynów znacznie bardziej brutalnych, bo pan mówi, że to jest pełne spektrum pedofilii w przypadku Krzysztofa S.
Ja powiem tak, ja chronię personalia wszystkich ofiar i nie robię tego dla sławy. Gdybym to robił dla sławy, ujawniłbym pewnie takie rzeczy, które by wstrząsnęły opinią publiczną, ale tylko dlatego, że mogą się klikać i tylko dlatego, że możemy wymieniać znane nazwiska. Te znane nazwiska tam są, ale nigdy nie trafią do opinii publicznej, bo nawet w sądzie też tych akurat nazwisk nie wymieniałem, nie podawałem do prokuratury ani do sądu, dlatego że one mają prawo do tego, żeby same się ujawnić, jeżeli to zechcą. Z tego co wiem, jedna bardzo znana osoba rozważa kwestię ujawnienia przestępstw tego pana na niej, ale to tylko i wyłącznie zależy od niej. Jeżeli to ujawni, to bardzo dobrze, jeżeli nie, to jest jej wybór i jej prawo i ja na to nie mogę wpływać.
Czy pan z tej wiedzy, którą już pan posiadał, z opowieści, to się pewnie trochę potem nanizuje na kolejne pojawiają się postacie. Jest pan w stanie skalę tego procederu w tym przypadku określić?
Znaczy ogólnie skala ogromna pedofilii, naprawdę, to dotyka prawie każdej rodziny, ludzie się oburzają, ale w tym konkretnym przypadku no to jest, podejrzewam, że kilkaset osób skrzywdzonych, kilkadziesiąt bardzo mocno.
Mówię o Krzysztofie S. O Krzysztofie S.
Trzeba to po prostu wyjaśnić do końca.
Mhm. A czy W tej sytuacji jest szansa na to, żeby to... No bo to oczywiście wyjaśnić trzeba procesowo. Takie są reguły gry w tym kraju, w państwie prawa.
Oczywiście.
Krzysztof S. nie przyznaje się do winy, odmawia składania zeznań.
No co tu więcej dodać, tak? Środowisko powinno zmusić tego człowieka do tego, żeby medialnie odpowiedział. Skoro on mówi sam, że on w telewizji jest ikoną telewizji, to telewizja i wszystkie osoby, które go znają, wszyscy artyści powinni powiedzieć dzisiaj: panie Krzysztofie, tak nie wolno. Tak, czy Krzysztofie, nie wolno. Albo odpowiadasz na zarzuty, albo się przyznajesz i prosisz o wybaczenie, błagasz o wybaczenie te wszystkie osoby, które skrzywdziłeś.
Albo wytaczasz proces Mariuszowi Zielke.
No jest ten proces, tylko przychodzisz i odpowiadasz na zarzuty i następnego dnia masz zarzuty karne o składanie fałszywych zeznań. I to jest...
To jeszcze jedna sprawa, bo pan mówi, że będzie kontynuacja prawdopodobnie Bagna. Bagno 2, tak to nazwijmy roboczo.
Tak, będzie.
Pan mówi, że tego materiału jest dużo, właśnie 100 godzin.
Bardzo dużo, 100 godzin.
I to już są inne postacie, inne osoby, bo w międzyczasie...
Tak, inne postacie i to jest 6 spraw bardzo dużych i równie głośnych, tak.
Jaka to jest skala? Mhm. I ten film, to jest wszystko środowisko show biznesu właśnie, czy trop wiedzie w inne strony?
To jest, bo ja poszedłem bardzo szeroko, chciałem pokazać spektrum we wszystkich środowiskach, czy jest miliarder, to jest artysta, muzyk, to jest reżyser filmowy, to jest aktor, to jest trener narciarski, tak? To są osoby, które są ze establishmentu szeroko pojętego.
Czyli jak zawsze to jest trochę taka sytuacja ofiara kontra wpływowy, majętny sprawca.
Dokładnie tak.
No i miejmy nadzieję, że to wszystko ujrzy w takim razie światło dzienne. Wszystkiego dobrego.
Ja również.
Mariusz Zielke, dziennikarz śledczy, autor filmu Bagno, gość porannej rozmowy Radia Poznań. Wszystkiego dobrego.
Wszystkiego dobrego, dziękuję bardzo.